Siemanko ludziska. Jak widzicie, mamy dzisiaj Battlefielda trzeciego na mapce kanały. No, w szarach, czy jakoś tak to się nazywa. I będę grał tutaj medykiem, dość z nietypowym ustawieniem, z kuszą zamiast apteczek. Nie wiem, czy nietypowe, czy nietypowe, ale... O kurde. Zapomniałem sterowania, którym się kuca. Dobra, wracając do gry to... O. Jak widzicie, mój team jest chujowy. No i przegrywamy, a co ja dzierżę w ręce, to jest Scar L. Gdzieś powinien być gościu. Nie ma. Pobiegniemy dalej i tu jest. Dzień dobry. Dzięki za nieśmiertelniki. I kolejny. A, nie udało się dwóch zabić i przeżyć. Cholera, ten pajac. Cały czas w plecy obrywam. <clears throat> Jaki spray, ja pierdzielę. Będzie się mi tamten medyk? Nie. Dupie ma, idzie dalej. O Boże. Przeładować trzeba, idziemy dalej. Tak, kusza. Jak ja to uwielbiam. Ruszę się, chłopie. A, udało się kogoś zabić z granatu. Łap, kościół. Wstawać, ludzie, i walczymy dalej. Patrz, po kim strzelasz, chłopie. Tutaj. Przesuń się. Jebany bloker.
Gdzieś tam był przy tym wózku. A jakie pudło, ja pierdzielę. Dzięki, chłopie, za ponowne. Za doktaga, cholera. Czuję, że zaraz klasę zmienię. Coś mi nie idzie tym czymś. Tym skarem albo broń zmienię na inną. Tam jest kamperek. Jeden i drugi. Cholera. Trzeba się schować. No i mam medal walka wręcz. Nie uratuję już gościa. Dziękuję. Poszukujmy dalej ofiar. <laughs> Miałeś respa, chłopie. Co to jest? Miny? Po co ktoś miny kładzie? Gdzieś tu gościu jest i kampi. No, jednak nie. Dobra, zmienimy sobie klasę na... O, weźmiemy sobie lunetę. Może ktoś sobie weźmie tu naboja. Albo snajpie kuszą. A, pięknie. Ale jak mi się życie zregeneruje trochę. Pójdziemy dalej <clears throat> poszukiwać ludzi. Albo i nie. U. Kampus mnie zobaczył.
Tam jesteś. Byłeś. Cholera, uciekać trzeba, uciekać, uciekać. Giń. <clears throat> Trzeba się schować. <coughs> Cholerny farciarz 1%. Dobra, raz tam dalej gramy. Tu jest gościu. Powinien być sobie zabił. A jednak nie, zabili go. Nie ten przycisk, ten. Tu. Chłop z masą lata. Tutaj. Zagubiłem się. Łap. Tam jest snajperek. O kurde. Dobra, poczekam, aż się zajmie kim innym. Ach. Znajdę cię. Zobacz, kuszę i jedziemy dalej szukać tego buca. Bye bye. Tak jak mówiłem, że cię znajdę, to cię znalazłem. Teraz tego z noża ściągniemy. Do widzenia. Daj mi apteczkę. No już dobra, starczy tyle. Ma nikogo. <clears throat> A tu jest kamperek. Dzień dobry, dzięki za doktaga. Super. Tam jest tylko następny. Ach, chybiłem. Czysto, czysto. Dobra. Tam jest, biegnie kolejny. Cholera.
Go zabijemy konwencjonalną bronią. Trochę śruta mu wsadzimy w dupę. No, gdzież on jest? No, przechłop uciekł. Cholera, znowu pudło. Trafiłem, ale nie zabiłem. Ktoś do mnie strzela. Chyba. Albo mi się wydaje, mam stany lękowe już. Tam jest. Facio, nie żyje. Cholera. Słyszę gdzieś radio. No dobrze, słyszałem radio. No, nie ma latania. O, chłopie. Usas. <coughs> Jak ja żem tego gówna dawno nie widział. O, cholera. No, zabijanie na respie. Dzięki, chłopie. Headshot. A tu jest kolejny gdzieś. A, nie zauważyłem gościa. Tu jest, dobra. Dzięki, chłopie, ale ci fraga ukradłem. Dobra, starczy tego dobrego, trzeba przeładować. Macie... O kurde. Macie z czym latać. Z shotgunami. Nic ci to nie dało, że miałeś usasa. Tak cię zabiłem. Tam jest. A, cholera, obiłem gościa tylko. Obraz mniejsza z radyjkiem. Oczyścimy górę. No, gdzieś tu jest radyjko, chyba trzeba poszukać. No już nie ma.
Ach, chłop cię uratował. Kampus kolejny. Siędzie w kącie i siedzi, aż czeka, aż ktoś wyjdzie mu pod lufę. A nie udało mi się go zabić. Z broni pobocznej. No, pokaż się. Ha, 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 ha. No ich na chuj ci to. M16. Tak, bełt wyważony. No nie, jaki farciarz, 10%. Mhm. Sprawdzimy go. Jeszcze tu jest. Zagonię go czy nie?
Zauważyłem snajpera. Miejcie oczy szeroko otwarte. Odbiór.
A cholera, odwrócił się. A chciałem go z noża ściągnąć. Nie ten przycisk ten. Dobra. Pięknie. Dobra, trzeba się uleczyć. Rzuci mi ktoś apteczkę.
Dawać tu kurwa sanitariusza.
Cholera.
Uwaga na ogień snajperski. Odbiór.
O nie. Dobrze, że apteczka jest. Z jednej strony kamper, z drugiej strony snajper. Cholera, nie ma ja. Tak zginę. <clears throat> No. Chłopie, co ci tak już, jak musisz poczekać, długo się przeładowuje. Gdzie za ten czas zabiłem? Dobra. Cholera. Pudło. Masz tam, może zabiję gościa. Ale jednak nie. Tam jest kampus.
Cholera. Blisko. No, już się zbagował. Dziękuję za nieśmiertelniki i biegniemy dalej. A, nie chciałem do wody, ale dobra, podpłyniemy sobie za ten most, bo za most jednak. A, żem się mu nastawił. <clears throat> 40-20, zły wynik. Pięknie. Nie ma kampusa tam już. No i tak chuj. Chuj, mogę się poczekać, przeładować tam spokojnie. Tak. <coughs> Nie ma to jak zemsta. A, pokaż się. Dobra, przeładujmy kuszę. A nie, kolejny. 9 tłumik. Dobra. Pokaż się jeszcze raz. Zabiję go z tej pozycji? Raczej nie. Walnę mu tam granata. Tylko uważaj, żeby sam się nie zabiły.
No, tam gdzieś, o. Oszczeliwuję już. Wiecie. Kurwa. Chyba no, sam 16 tylko. Nie kampa na spawnie. Źle, źle to wygląda, źle. Kurwa. Podniesie, który... Coś dziwnego ktoś podniósł. No, tam jest kampus. A. Kampa przy Claymorze. Świetnie. Chłopie, świetnie. Masz tu kampusie. Cholera. Dobra, strzelam, nie wiem po czym. Udało się, 10% życia tylko zachowałem, ale cóż. Pokaż się, pokaż. Dobrze. Kolejny się wystawi. Do widzenia. <coughs> G18, o Boże. Jeszcze wytłumione. Tam jest gość z kampą. No. Dobra, podbiegniemy go, weźmiemy z prawej strony, ale jeszcze żyje.
Jednak żył. Ale już nie żyje, dobra. Ubity jest do kolejni. Tam jest gościu. Oznaczę sobie go najpierw. Tamtemu rzucę granata do kontenera. Następny. Szukać, szukać, szukać. A, żem się wpieprzył. W dwóch gości jednego podniósł, a pomiędzy podnoszącego medyka. Daj mi dogtaga, chłopie. Dziękuję. Podniesiemy ten medyk. O, dzięki chłopie, pomyślał. Nie ma nikogo. Ach, plecy z Usasa jeszcze, ja pierdzielę. No nic, ludziska, to się z wami pożegnam. Porażka niestety. Trzymajcie się na razie.